W ciągu geometrycznym A N, w którym A jeden jest równe jeden, znane są wartości dwóch wyrazów. A K jest równe szesnaście i A K plus dwa jest równe trzydzieści dwa, gdzie k jest pewną liczbą całkowitą dodatnią. My musimy wyznaczyć dziesiąty wyraz tego ciągu. Z tej informacji, że jakiś katy wyraz jest równy szesnaście i wyraz o dwa dalszy jest równy trzydzieści dwa, możemy bardzo łatwo obliczyć, ile jest równy iloraz Q tego ciągu geometrycznego, ponieważ jakiś k plus drugi wyraz ciągu geometrycznego to jest po prostu wyraz katy, czyli dwa miejsca wcześniejszy, pomnożony raz przez q i potem jeszcze raz przez q, czyli przez q w potędze drugiej. K plus dwa to jest k plus dwa, no i z tego równania bardzo łatwo wyliczymy, ile jest równe q. Podstawmy sobie pod A K plus dwa, że to jest trzydzieści dwa, równa się pod A K szesnaście razy q kwadrat, stąd wynika, że q kwadrat jest równe trzydzieści dwa na szesnaście, czyli dwa, czyli q może być równe albo pierwiastek z dwóch, albo q może być równe minus pierwiastek z dwóch. Czyli prawdopodobnie będziemy mieli dwa rozwiązania do tego zadania. Musimy policzyć, ile będzie równe A dziesięć dla q równego pierwiastek z dwóch oraz ile będzie równe A dziesięć dla q równego minus pierwiastek z dwóch. Czyli pierwszy przypadek napiszmy sobie dla q równego pierwiastek z dwóch mamy. No i liczymy, ile to A dziesięć jest równe. Korzystamy ze wzoru, że to jest po prostu A jeden razy q, w której potędze? Oczywiście w dziewiątej. Żeby z pierwszego wyrazu dostać się do dziesiątego, to pierwszy wyraz, czyli A jeden, musimy pomnożyć dziewięć razy przez q, czyli przez q dziewiątej. jeden plus dziewięć musi dać, musi dać dziesięć. No to mnożymy. A jeden jest równe jeden, czyli tu piszemy sobie jeden razy q do dziewiątej, czyli w naszym przypadku teraz pierwiastek z dwóch do dziewiątej. Ta jedynka tutaj nic nie zmienia, czyli mamy po prostu pierwiastek z dwóch do dziewiątej. To możemy sobie rozpisać jako pierwiastek z dwóch do potęgi parzystej, czyli do ósmej i jeszcze razy jeden pierwiastek z dwóch, to nam łatwiej będzie zauważyć, jaka to jest wówczas liczba. Pierwiastek z dwóch do ósmej to jest inaczej dwa do czwartej, czyli po prostu szesnaście. No i jeszcze zostaje pierwiastek z dwóch. No i to jest pierwsza odpowiedź do tego zadania. Dla q równego pierwiastek z dwóch a dziesięć jest równe szesnaście pierwiastków z dwóch. I jeszcze musimy rozważyć ten drugi przypadek. Dla q równego minus pierwiastek z dwóch będzie sytuacja bardzo podobna. A dziesięć jest równe, no i tutaj piszemy znowu A jeden razy q do dziewiątej, czyli jeden razy od razu podstawię minus pierwiastek z dwóch do dziewiątej.
To się równa minus pierwiastek z dwóch do ósmej, raz jeszcze minus pierwiastek z dwóch, minus pierwiastek z dwóch do ósmej to będzie znowu liczba dodatnia, podobnie jak w przypadku wyższym. Minus przy podnoszeniu do parzystej potęgi znika, czyli tu otrzymamy szesnaście, raz jeszcze minus pierwiastek z dwóch, czyli mogę od razu napisać minus szesnaście pierwiastków z dwóch, co zresztą łatwo było się domyśleć po tym, jak policzyliśmy już wartość a dziesięć dla q równego pierwiastek z dwóch. Tutaj podnosiliśmy do potęgi nieparzystej taką samą wartość q jak w przypadku pierwszym, tylko z minusem, czyli wynik musi wyjść taki sam, tylko z minusem. Czyli ostatecznie mamy dwie odpowiedzi do tego zadania. Dziesiąty wyraz ciągu geometrycznego może być równy tyle lub tyle.